Cześć, tu Ilo, witam Cię serdecznie na moim kanale i dzisiaj chciałabym Cię zaprosić na kolejny z filmów dotyczących pozycji jogi Kundalini. Dzisiejsze ćwiczenie jest tak zwanym spinal flex, czyli są to po prostu wygięcia kręgosłupa. Wygięcia kręgosłupa mogą być zrobione w jodze Kundalini w trojaki sposób. Opiszę to dokładnie po kolei. Oczywiście też powiem o modyfikacjach i przede wszystkim o korzyściach, a więc korzyści. Na pewno poprawia to pracę kręgosłupa, uelastycznia go, a także przepływ płynu w rdzeniu kręgowym. Ponadto jest bardzo dobre na taki masaż wewnętrznych organów, czyli śledziony, wątroby, brzucha, woreczka żółciowego. I przede wszystkim rozluźnia kręgosłup i go wzmacnia. Wszystkie te mięśnie okołokręgosłupowe. A więc zapraszam. Więc usiądź wygodnie w pozycji prostej. Pamiętaj o tym, aby wyprostować kręgosłup i wciągnąć podbródek leciutko do tyłu. I teraz tak, ułóż, to jest pierwsza z wariacji. A więc ułóż ręce na kostkach albo na łydkach, w zależności jak Ci jest wygodniej. I będziemy poruszać się tutaj w miednicy, po prostu to jest ruch, który wywodzi się z miednicy i ta pozycja dotyczy tylko i wyłącznie kręgosłupa, dolnego odcinka w kręgosłupie. I ruch właśnie, tak jak powiedziałam, wywodzi się z miednicy, więc polega na tym, że będziemy ruszać się do przodu i do tyłu. Do przodu i do tyłu. Właśnie trzymają ręce na kolana, na kostkach albo na łydkach. A więc do przodu i do tyłu. Do przodu i do tyłu. I teraz tak, ramiona pozostają nieruchomo, głowa także pozostaje nieruchomo. W sensie ona delikatnie się porusza razem z ruchem kręgosłupa, ale ona nie jest to ruch taki, gdzie ruszamy głową w ten sposób. I pokażę z boku, jak to wygląda. A więc siedząc bokiem, mamy wyprostowany kręgosłup, wciągnięty podbródek do tyłu i ruszamy. Do przodu i do tyłu. Do przodu i do tyłu. Do przodu i do tyłu. Wdech jest do przodu, wydech do tyłu.
I teraz tak, wyobraź sobie, robiąc ten ruch, że masz taką jakby nić, taką złotą nić, która jest przyczepiona do twojej klatki piersiowej i ona jakby po prostu ciągnie cię do przodu. I to jest ten ruch, tylko że on wywodzi się z miednicy. Czyli jakby ruszamy miednicą, ale nasza klatka piersiowa się otwiera. Więc to jest właśnie coś takiego. Właśnie tak jak wspomniałam, głowa jakby jest przedłużeniem kręgosłupa i ona naturalnie się będzie ruszała do przodu i do tyłu, ale nie jest to ruch, który jest w szyi, jest tutaj właśnie w górnym odcinku kręgosłupa. Więc to jest pierwsza z wariacji. Oczywiście, na co chciałam zwrócić uwagę? Właśnie na to, że ten ruch, szczególnie gdy jesteś początkujący, odbywa się dosłownie kilka milimetrów do przodu, kilka milimetrów do tyłu. To on naprawdę zadziała, bo chodzi o to, żeby po prostu troszeczkę rozruszać tutaj właśnie ten dolny lędźwiowy odcinek kręgosłupa i uaktywnić energię kundalini, żeby ona poszła do góry, żeby ona właśnie oczyściła wszystkie czakry. I to jest w ogóle świetne ćwiczenie na rozgrzewkę przed ćwiczeniami, które wymagają jakby wygięcia kręgosłupa, ale także samo w sobie. Czyli jeżeli czujesz, że masz jakby problem z dolnym odcinkiem kręgosłupa, możesz spokojnie wykonywać to ćwiczenie, tylko pamiętaj o tym, żeby robić to bardzo łagodnie w swoim tempie. Nie musisz tego robić szybko. A więc spróbujmy sobie zrobić takie kilka sekund razem. Więc połóżmy ręce na kostkach albo na łydkach i ruszamy do przodu i do tyłu. Wdech do przodu, wydech do tyłu. Wdech do przodu, wydech do tyłu. Oczywiście, jeżeli jesteś już bardziej zaawansowany, możesz przyspieszyć i wtedy ten ruch troszeczkę wygląda szybciej i wtedy wygląda tak, jakbyśmy faktycznie ruszali już całym kręgosłupem, ale on cały czas wywodzi się właśnie tutaj z tej miednicy, więc trzeba o tym pamiętać. A teraz kolejna wariacja, druga wariacja na temat właśnie wygięć kręgosłupa. Kładziemy ręce na kolanach albo na udach, w zależności jak Ci jest wygodnie. Więc ta wariacja skupia się na górnym odcinku kręgosłupa i wygląda w ten sposób, że nadal ruch jest z miednicy, ale już aktywujemy jakby tutaj klatkę piersiową, tutaj u góry. Więc wygląda to w ten sposób, że ruszamy się już troszeczkę bardziej, tak jakby cały kręgosłup już się nam ruszał, aczkolwiek nasze ramiona nadal pozostają nieruchomo. Więc tutaj jakby wyobraź sobie, że masz taką nić znowu właśnie z klatki piersiowej, która tak jakby ciągnie cię i ciągnie i ciągnie. I wtedy możesz otworzyć właśnie to serce. Jeżeli trzymasz ręce na kolanach, postaraj się, żeby one były proste, bo one też właśnie ci trochę pomagają w tym, aby zrobić to ćwiczenie właśnie, aby otworzyć tą klatkę piersiową. Pokażę z boku, jak to wygląda. A więc kładziemy ręce na kolanach i zaczynamy. Zauważ, że tutaj mam wygięcie. I to jest dokładnie właśnie z miednicy, z tym, że nasza klatka piersiowa nadal się otwiera, tak jakby ktoś cały czas ciągnął ją właśnie za taki sznurek. I te ręce właśnie, otwarte ręce trzymane na kolanach, one pomagają w otwarciu tej klatki piersiowej. Ok, więc to jest jakby druga wariacja. Więc zróbmy sobie kilka sekund. Zamknij oczy, wdech do przodu, wydech do tyłu. Ok. I ostatnia z wariacji, ona skupia się na środkowym odcinku kręgosłupa i jest ona w pozycji skały. Jeżeli chodzi o pozycję skały, to już nagrałam filmik na ten temat, więc Wam zalinkuję na dole. Ale tak gwoli przypomnienia, siadamy na naszych piętach, tylko że nie w sposób taki, tylko właśnie te pięty mają jakby uciskać nasze kości pośladkowe i kładziemy ręce na udach. I to jest właśnie pozycja skały, wyprostowane plecy, podbródek leciutko wyciągnięty do tyłu. I teraz tak, nasze wygięcia kręgosłupa skupiają się właśnie na splocie słonecznym, na środkowym odcinku kręgosłupa. I też jakby ruch wywodzi się z miednicy, ale już troszeczkę inaczej on wygląda, dlatego że jakby ta miednica w tej pozycji sama wypycha nasz splot słoneczny do przodu i do tyłu. A więc ułóż ręce na udach I spróbuj właśnie zrobić wdech do przodu, wydech do tyłu. Głowa podąża za kręgosłupem. Ramiona są nieruchomo w jednej pozycji. Oczywiście mogą się zaokrąglić plecy. Klatka piersiowa dalej się otwiera, ale cały czas jakby pracujemy na tym odcinku tutaj. I też sobie wyobraź taką nić, że tak jakby ktoś cię ciągnął tutaj właśnie tak w okolicy przepony, splotu słonecznego. Ok, pokażę z boku. I zatrzymujemy się w centrum. Odpocznij chwileczkę. I rozluźnij pozycję. A więc te trzy warianty mogą być ćwiczeniem samym w sobie. Ja bardzo często robię te ćwiczenia w momencie, gdy właśnie robię inne jakieś ćwiczenia, które wymagają wygięć kręgosłupa, ale także jest to świetna rozgrzewka tylko przed medytacją. Dosłownie zrób minutkę każdego z tych ćwiczeń, z każdego z tych wariantów i wtedy energia bardzo ładnie będzie płynęła do mózgu, właśnie od podstawy kręgosłupa do mózgu. Właśnie tutaj się poprawi uelastycznienie Twojego kręgosłupa i też będziesz troszeczkę dłużej mogła usiedzieć także w tej pozycji, wysiedzieć w tej pozycji, co powoduje, że Twoja medytacja też to po prostu poprawi jakość Twojej medytacji. Więc ja też bardzo często to wykonuję tak po prostu, żeby rozgrzać ciało, szczególnie rano po spaniu. Mam nadzieję, że wyjaśniłam wszystko na ten temat. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, to proszę skontaktuj się ze mną i do zobaczenia w następnym odcinku. Dziękuję bardzo. Sat Nam.